I poszedł sygnał, słyszeliśmy strzał startera.
Ruszyli! Jak to się mówi? Poszły konie po betonie, ale w tym wypadku mamy ochotę powiedzieć: ruszyły kucyki pony! Tupot małych stóp, dzieci biegną, rodzice biegną obok. Proszę rodzice, żeby uważali na siebie. Dzielni mali biegacze wystartowali. Ależ fantastyczny widok! Brawa dla nich!
Z ósemeczką tutaj pędzi Sonia, z trzynastką Szymek. Szymek pierwszy, Sonia tuż za nim.
Kucyki powiewają! Brawo! Do przodu!
Sonia przyspiesza. Szymek pierwszy, Sonia druga i następni. Brawo dzieciaki, ależ super. I tutaj mamy małego Edwinka, który pędzi, a tata kręci, kręci film. Super czapeczka, taka na bakier założona. Jest fantazja, jest euforia, są niesamowite emocje.
No i widzimy jeszcze zawodnika z numerem dziewięć. Brawo, brawo, brawo! Dzielnie z naszą wolontariuszką dobiegnie do linii mety. No a na mecie czekają nagrody, są medale, są imienne dyplomy. Brawa dla tych małych zawodników!
Brawo, Adaś z numerem dziewiątym. On zamyka ławkę w tej pierwszej serii, a druga już przygotowuje się do swojego startu. Druga seria, granatowe numery startowe, a na linii z numerem piętnastym Jan Lisak, z siedemnastką Nikodem Stachelski, osiemnaście Jerzy Janowski, dziewiętnaście Pola Rusinek, dwadzieścia jeden Wojciech Parzych, dwadzieścia cztery Konstanty Rusz. Szymek, Szymek pierwszy, Sonia tuż za nim, Sonia przyspiesza, Szymek pierwszy, Sonia druga i następni, brawo dzieciaki, ależ super.